Brian z Able Distributors. Sprzedajemy wiele kotłów kombi TRX i jedną z rzeczy, które musisz zrobić, jest pozostawienie sobie sposobu na przepłukanie płaskiego, płytowego wymiennika ciepła. Teraz nie będziesz musiał przepłukiwać strony kotła tego wymiennika ciepła, ale będziesz musiał przepłukać stronę domową. Tak więc zazwyczaj jest to jak TRX, masz wejście i wyjście do kotła do ogrzewania, a następnie masz wejście i wyjście do zbiornika z małym, płaskim, płytowym wymiennikiem ciepła. To, co wymyśliliśmy, to zestaw zaworów, który pozwoli Ci umieścić tam zestaw i będziesz miał sposób na odizolowanie wody pitnej i po prostu przepłukanie wymiennika ciepła dla ciepłej wody użytkowej dla części bezzbiornikowej. Tak więc zestaw jest dostarczany w ten sposób i widać, że dużo się dzieje z powrotem, zasilaniem i tymi dwoma, ponieważ w pewnym momencie musisz umieścić zawór nadmiarowy dla ciepłej wody użytkowej. Te zawory mają port z boku, więc jeśli masz wystarczająco dużo miejsca, w zależności od tego, jak wysoko je umieścisz i co robisz z ogrzewaniem hydraulicznym, możesz być w stanie po prostu zejść z boku zaworu i jesteś złoty. Jeśli nie, zestaw zawiera również mały trójnik, dzięki czemu można wyjąć wtyczkę z boku trójnika i zdjąć tę zatyczkę z boku zaworu. A więc teraz, jeśli ta strona zaworu nie działała przy wkładaniu ciśnieniowego zaworu nadmiarowego, teraz masz te, dzięki czemu możesz wyjąć mały adapter z górnej części tego zaworu, możesz obrócić w te. A teraz to, co pozwala Ci zrobić, jeśli mogę skończyć z tym grzebać, teraz to, co pozwala Ci zrobić, to wziąć zawór bezpieczeństwa i ustawić go pod dowolnym kątem. Niezależnie od tego, czy umieścimy go z przodu skierowany na boki, czy umieścisz go tutaj skierowany w dół za uchwytem, niezależnie od tego, jak chcesz to zrobić, masz opcję dopasowania zaworu nadmiarowego. Ponownie, jeśli można go zdjąć z boku zaworu, dlaczego nie wyeliminować jednego złącza? Jeśli potrzebujesz te, aby mieć różne miejsca, w których możesz umieścić rozszerzenie zaworu nadmiarowego, byłoby to świetne rozwiązanie. Kolejną rzeczą, o której należy pamiętać, jest to, że podgrzewamy wodę, więc nastąpi pewne rozszerzenie. Ponownie nie przechowujemy dużej ilości wody, więc nie potrzebujesz dużego zbiornika wyrównawczego, ale po stronie domowej nosimy zepelina, który jest wielkości piłki baseballowej. Zapewnia on wystarczającą ekspansję dla zastosowań bezzbiornikowych. Nadaje się również do René. Dziękuję.